Chciałem wam wszystkim zademonstrować, jak się szybko oponę zmienia. No bo po prostu mówię, taka jest sytuacja, że trzeba przejść z letniej na zimowej, ta już jest zdarta i trzeba po tego. I postaram się wam pokazać, jak to szybko można zrobić. I przy okazji opowiem historię właśnie, dlaczego mam taką sympatię do tego składaka. Ponieważ to jest rower, który sobie yy, spróbowałem na nim. Pierwsze były takie fajne właśnie te, jeszcze były wigry. Ale był też właśnie jubilat. I tak mówię sobie, a kupię tego jubilata, zobaczę, jak on się będzie spisywał, bo to są koła dwadzieścia cztery. Bo wtedy na, na takiego górala to mi nie było stać, bo były strasznie drogie. No i sobie pomyślałem, a czemu nie jubilat? Mówi, może akurat można i na jubilacie też coś osiągnąć. No i rzeczywiście. Rocznie tak na tym jubilacie przejeżdżam, no te minimum te trzy tysiące, minimum. Nieraz się uda więcej, nieraz mniej. Były takie okres, że zrobiłem tylko dwa tysiące. Ale staram się intensywnie tym rowerem jeździć. I moim zdaniem, to jest takie moje zdanie, że ja tutaj nie widzę lepszego rowera do takiej właśnie, do takiej jazdy amatorskiej. Bo już nie mówię o, o jeździe y, takiej y, tej y, dla zawodowców czy na góralach. A jeżeli chodzi o właśnie o tego składaka, to jest naprawdę jeden z najlepszych rowerów. Ma y, lekką przekładnię, lekko się kręci. Można go poskładać, złożyć w torbę do podróży nawet. Można go tutaj obłożyć dodatkowymi jakimiś bagażami, na przykład typu koszyk, że można coś przewieźć większego. Można sobie na przykład z tyłu rozłożyć, na, położyć poskładany namiot, żeby sobie pojechać gdzieś na przykład na weekend nad jezioro. I wszystko tego. W razie czego można go przenieść, jest lekki, nie stwarza problemów, nie stwarza kłopotu. Naprawdę jest, ja jestem zadowolony. Jeżdżę ponad dwadzieścia lat już takim rowerkiem i, i naprawdę innego bym nie chciał. No, jeżeli chodzi o a, a, amatorską jazdę oczywiście, no bo mam też lepszy rower taki wyczynowy, ale to mówimy teraz o tym składaku właśnie, że jestem do niego przywiązany i naprawdę. Nawet mi się udało właśnie, tak jak na pewno wiecie, bo czytaliście, bo to nie jest żadną tajemnicą, że udało mi się na wyścigu krosowym pojechać i zdobyć drugie miejsce na tych stu czterdziestu pięciu zawodników, że naprawdę to było takim gwoździem programu, bo nawet się wszyscy śmieli, że yy, jak wystartowałem na starcie, to śmieli się, że panie, gdzie pan z takim składakiem tutaj, tu jest wyścig krosowy dla górali. No ale ja tam nie zrażałem się tym, co ludzie mówią, tylko robiłem i wystartowałem. No i tak pierwsze początki to było ciężko, bo dlatego, że zostawili mnie z tyłu, no wiadomo, mieli przerzutki, przekładnie, ich rowery pędziły z prędkością nawet pięćdziesiąt na godzinę, nawet może szybciej. A ja tym składaczku bez przerzutek, bez niczego, ale jadę. No i w końcu przyszedł taki punkt fajny, bo pojawiła się ta, taki duży podjazd, góra taka, nie wiem to ile tam było wzniesienia tego promienia, ale była taka góra. I ja sobie tak z tyłu jadę i myślę, mówię, na pewno jakaś kraksa, bo taka grupa się tam zebrała, prawie tam wszyscy, ta czołówka co była, wszyscy pod tą górą. A ja patrzę, a oni się tam męczą pod tą górę. No ja tym swoim składaczku stanąłem na pedała I sobie tak slalomem, slalomem, jednego, drugiego, piątego, dziesiątego, aż dojechałem do samej szpicy, do tego pilota całego tego wyścigu. Jeszcze ten pilot tak fajnie skomentował: panie, niech pan tu zjedzie, bo tu jest wyścig krosowy. Ale ku zdziwieniu zobaczył, że ja mam numer. No to normalnie on był w szoku. I tak pokurzył: panie, pan też tutaj bierze udział? Tak, za głowę się złapał. No i niestety, ja później zobaczyłem z góry, że jest tylko zawodnik jeden przede mną na, na wyścigówce, na takim, na, na kołach dwadzieścia osiem. No to więc skoczyłem za nim na tym składaczku, żeby go gonić. Osiągałem prędkość czterdzieści, czterdzieści pięć nawet, bo to z góry można było fajnie tego. No i to była rewelacja. Wpadamy już na tą metę, znaczy jeszcze przed tym, przed samą tą, bo to meta była z góry i dlatego nie udało mi się zdobyć pierwszego miejsca, bo żeby ta meta była pod górę, to prawdopodobnie jeszcze bym tego jednego też wyścignął, bym był pierwszy. Mieliśmy przewagę nad tym całą grupą cztery i pół minuty. To wszyscy byli normalnie zszokowani, że na takim składaczku można takie osiągnąć efekty. No i niestety.